Relacja sędziego Waldemara Żurka o jego zderzeniu z maszyną do czyszczenia podłóg.
Wychodziłem z toalety. Na korytarzu, w którym mam gabinet, tradycyjnie jakiś telefon, więc w jednej ręce komórka, drugą ręką zamykam drzwi. Oczywiście słyszałem maszynę, bo słyszy się ją normalnie, jak się pracuje.
No i tak było. Sędzia Żurek poszkodowany przez maszynę. Proces trwał 5 lat. Zobaczmy, z jakimi efektami.
Wyrok jest dla mnie bardzo korzystny, to znaczy sąd ustala, że to zdarzenie było wypadkiem przy pracy, czyli dokładnie to, o co nam chodziło. Tutaj sąd pracy, można powiedzieć, z taką aptekarską skrupulatnością przesłuchiwał świadków tego zdarzenia oraz opiniował.
5 lat procesu sądowego, efekty specjalne TVN24 programu Czarno na Białym. Sędzia Żurek, jak sugerował, spiskowo zaatakowany przez pisowskie władze sądu, które nasłały na niego maszynę sprzątającą. To nasz nowy minister sprawiedliwości.